Czego nienawidzi?
Zbyt błahy powód, by rodził nienawiść!
Pamiętaj o tym, że rozmawiasz z Żydem. Możesz poszukać silnych argumentów, by zmiękczyć serce, lecz nie serce Żyda.
Zamiast 3 daję 6000, Żydzie!
Z 6000, gdyby nawet każdy na 6 nowych tysięcy rozdzielił, jeszcze bym moich praw ci nie odstąpił.
Jak możesz u nas szukać zrozumienia, gdy sam masz serce odarte z litości?
Żyjąc uczciwie, czego mam się lękać? Wszak macie u was niewolników, których do niewolniczych posług używacie, bo to wasz pieniądz. Przywróćcie im wolność. Wy odpowiecie, to własność jest nasza. To samo teraz ja odpowiadam. Mięso, o które przed wami się spieram, drogo kupiłem. Moją jest własnością. Jeżeli przegram, hańba prawom waszym.
Jeśli na sali nie ma Bellearia, zna paragrafy tak jak nikt w Wenecji, mam prawo przerwać posiedzenie sądu.
Przybył! Posłaniec z listem od Bellaria.
Wysoki sądzie, na pewno zrozumiesz sytuację. Gdy dostałem twój list, leżałem chory. W tym samym czasie przebywał u mnie młody doktor z Rzymu. Ma na imię Baltazar. Przedstawiłem mu sprawę i ekspertyzę, która zapewne wzbogaci swoją wiedzą i przedstawi, zastępując mnie na sali sądowej. Zapewniam, że jego wyuczona wiedza ma siłę równą doświadczeniu starego wieku. Nigdy nie spotkałem tak młodego ciała z głową tak przepełnioną mądrością. Znasz akta sprawy, w której nasze grono ma wydać wyrok. Czy znasz je dokładnie?
Przestudiowałem je bardzo wnikliwie.
Antonio Shylock, proszę podejść tutaj.
Ty jesteś Shylock.
Shylock imię moje.
Ów trudny pozew będzie rozpatrzony. Chociaż umowa jest dziwacznej treści, prawo Wenecji jej nie kwestionuje. Ciebie dotyczy groźba windykacji.
Tak twierdzi Shylock.
No ale to twój podpis widać pod treścią umowy.
Tak to mój podpis.
Czy Żyd okaże miłosierdzie?
A czemu, proszę, mam być miłosierny?
Do miłosierdzia nie można przymusić. Opada ono jak lekki deszcz wiosną na trawę. Błogosławieństwa podwaja temu, co daje i temu, co bierze. Wiedz o tym, Żydzie, że gdy żądasz prawa, w zamian otrzymasz tylko sprawiedliwość. Nikt by nie trafił na niebiańskie łąki, gdyby sądzono tylko sprawiedliwość. Więc pomyśl o tym, czy nie załagodzić sporu. Bo kiedy przystąpi do obrad sąd, wyda wyrok według paragrafu.
Zdam w swoim czasie liczbę z moich czynów. Teraz chcę sądu wedle słów obligu.
Czy kupiec może oddać ci pieniądze?
Jestem gotowy oddać całą sumę. Nawet dwukrotnie, jeśli to nie starczy, dam 10 razy więcej, niż jest dłużny. Wysoki sądzie! Chciałbym zgłosić pozew, żeby tak zmienić panujące prawo, by pokrzyżować plany tego Żyda.
To niemożliwe naginanie prawa do swoich potrzeb stworzy dziś precedens kwestionujący przyszłą rację stanu. Nie, tak nie można.
Daniel! Daniel przyszedł nas rozsądzić.
O, niech rzucę okiem na treść tej umowy. Możesz odzyskać trzykrotność tej sumy.
Przysięga moja w niebie zapisana. Krzywoprzysięstwem mamże się obciążyć?
Masz zgodę, aby wykroić funt ciała spod serca kupca. Czy nie lepiej jednak okazać łaskę i zabrać trzykrotność kwoty z umowy? Mogę podrzeć papier.
Ja go wypełni wedle jego treści. Widzę, że jesteś dostojnym doktorem. Prawo znasz dobrze, jasno je wykładasz. A więc cię teraz wzywam w imię prawa. Przystąp do sądu, bo przy mnie jest prawo.
Proszę o wyrok Wysokiego Sądu.
Wyrok? Przygotuj pierś pod nóż żydowski. Zgodnie z kodeksem prawa cywilnego spisany kontrakt ma być wykonany wraz z umówioną karą. Oto wyrok.
To wielka prawda, przemądry sędzio. Najbliżej serca twoje własne słowa.
Shyloku, gdzie jest waga? Trzeba zważyć kawałek ciała. Sprowadź też chirurga, żeby Antonio nam się nie wykrwawił.
A czyś to także w obligu wyczytał?
Nie, nie ma w umowie, ale czy to problem? Daj dłużnikowi dowód człowieczeństwa.
Warunku tego darmo w piśmie szukać.
Kupcu wenecki, czy chcesz coś powiedzieć?
Tylko trzy słowa.
Mój drogi Bassanio, opowiedz żonie o ostatnich chwilach swego Antonia. Ona mnie zrozumie. W sercu osądzi, czy ciebie kochałem. Ja nie żałuję, że płacę twe długi.
Antonio, żona jest dla mnie tak ważna jak moje życie. Moja żona, świat, moje życie wzięte razem nie są tak cenne dla mnie jak ty, mój Antonio.
Ciekawe, jaka byłaby reakcja twojej małżonki, gdyby tutaj była.
Moją małżonkę posłałbym do nieba, gdyby ofiara przebłagała Żyda.
Tym lepiej dla niej, że tego nie słyszy.
Czas tracimy na próżno.
Szajloku, funt ciała kupca należy do ciebie. Zgodnie z prawami kodeksu Wenecji. Chwila! Jeszcze jedna sprawa. Nie ma zapisu o krwi z ran Antonia. Jest napisane funt ciała spod serca. Zgodnie z umową możesz wyciąć mięso, lecz operacja nie może skutkować przelaniem kropli krwi chrześcijanina. Jeśli choć jedna spadnie na posadzkę, cały majątek tracisz na rzecz państwa.
A widzisz, Żydzie?
Czy to jest prawo?
Tu jest ten paragraf. Skoro tak bardzo chcesz sprawiedliwości, dostaniesz więcej, niż możesz jej przyjąć.
Więc wolę, niech mi potrójnie zapłaci i z Bogiem idzie.
Chwileczkę, powoli. Żyd chciał otrzymać całą sprawiedliwość, a więc otrzyma do ostatniej kropli.
Tak, Żydzie. Tak. Daniel przyszedł nas rozsądzić.
No, co jest, Żydzie? Odbieraj swój zastaw.
No.
Zwróć mi kapitał, a kwituję z reszty.
Żydzie, masz prawo wziąć tylko swój zastaw.
Ale ja się wyrzekam praw moich.
Szajloku, to nie jest koniec twych kontaktów z prawem.
Jest napisane w weneckim kodeksie, że każdy obcy, który grozi w miejscu publicznym śmiercią obywatelowi, wprost lub pośrednio, ma być ukarany stratą połowy swojego majątku na rzecz człowieka, któremu zagroził. Druga połowa przechodzi na własność miasta, a życie zależy od doży i miłosierdzia jego świętej władzy. Tak się przedstawia twoja sytuacja. Gdyż, jak widzieliśmy na własne oczy, groziłeś śmiercią i wprost, i pośrednio oskarżonemu Antonio z Wenecji, za co ci grozi wspomniana już kara.
No! Poproś o łaskę i idź się powiesić. Ponieważ dobra twoje już przepadły, nie masz wyboru. Swój sznur na szyję zakupisz w sklepie na rachunek państwa.
Daruję życie, nim o to poprosisz. Połowę bogactw przejmuje Antonio. Druga część przejdzie na rzecz Skarbu Państwa, ale możemy ją zmienić na grzywnę, jeśli publicznie wyrazisz swą skruchę.
Ale Antonio dostanie połowę.
Dom mój zabierasz, zabierając słupy, co go wspierają. Wydzierasz mi życie, gdy mi z rąk bierzesz wszystko to, czym żyję.
Czy stać Antonia na gest miłosierdzia?
O jedno proszę. Doże i trybunał. Aby darować konfiskatę mienia, tę zastąpić karą grzywny. No to mi wystarczy, ale mam te dwa warunki. Shylock ma przyjąć chrzest w kościele! Drugi! Przepiszę dobra, które mu zostaną, na syna swego Lorenza i córkę.
Tak ma postąpić. Jeśli się wycofa, odwołam łaskę i wymierzę karę.
Jest zgoda, Żydzie?
Przystaję.
To dobrze.
Pozwólcie teraz, abym się oddalił, bo jest mi słabo. Akt przyślijcie za mną. Podpiszę w domu.
Idź więc, ale podpisz.
Tradycja każe mieć na chrzcie dwóch ojców chrzestnych. Gdybym był sędzią, dodał 10!
Antonio, nagródź mądrość tych młodzieńców, bo moim zdaniem jesteś ich dłużnikiem.
To wasza wiedza dziś nas uchroniła od srogiej kary. Za wasze zasługi przyjmij w nagrodę od nas 3000.
Od dziś już zawsze możecie polegać na nas, jesteśmy na wasze rozkazy.
Gratyfikacją jest mi satysfakcja. Lecz mam nadzieję, że mą twarz poznacie, gdy się spotkamy kiedyś. Powodzenia!
Doktorze, będę zmuszony nalegać. Nie odpowiada ci gratyfikacja, prosi o pamiątkę.
Gdy tak sprawy stawiasz, jako jedyną pamiątkę spotkania chcę dostać pierścień z twojej lewej dłoni.
Pierścień to bzdura, nie jest wart uwagi.
Widzę, że jesteś szybki w obietnicach.
Ten złoty pierścień dała mi małżonka.
Typowo męska wymówka. Pozdrawiam.
Bassanio, proszę, oddaj mu ten pierścień. Niech jego wiedza oraz moja przyjaźń będą ważniejsze od przykazań żony.
Gracjano, biegnij, przekaż mu pierścień.
Bassanio pragnie po zastanowieniu przekazać pierścień w darze za twą pomoc.
Przyjmuję chętnie ten rodzaj zapłaty. Gdzie mieszka Shylock?
Tędy! Za mną!
Sprawdzić mój mąż też odpowiedź.
Zapłacę oddam? Same 3000. Tylko się pomknie, będę czekać w porcie.
Patrz, księżyc w pełni.
Podczas takiej nocy biedny kochanek skradł piękną Jessikę z domu bogacza. Uciekli z Wenecji aż do Belmontu.
Podczas takiej nocy młody Lorenzo obiecał jej miłość, kradnąc jej serce słodkimi słówkami obietnic, ale na ich dotrzymanie nie znalazł siły.
Podczas takiej nocy piękna Jessica, ta mała złośnica, splunęła w twarz swego kochanka. A on przebaczył.
Podczas takiej nocy mogłabym mówić, aż mi tchu zabraknie.
Ta mało świeca. Tak dobry uczynek jaśnieje pośród nikczemnego świata.
Gdy świecił księżyc, nie widziałam świecy.
Tak większa chwała musi mniejszą stłumić. Nic nie jest dobre, jak widzę, bezwzględnie.
Porcja.
Rozpoznał jak ślepiec kukułkę po brzydkim głosie.
Bonjour, piękna Porcjo.
Czy powrócili?
Nic im nie powiemy.
Mąż chodzi mroczny, gdy żona tak świeci. Bassanio dzięki mnie mroczny nie będzie. Lecz Bóg tym włada. Witaj w domu, panie.
Przywitaj Porcjo mego przyjaciela, wobec którego byłem zadłużony. Oto Antonio.
Masz dług. W znaczeniu każdym tego słowa. Bo jak słyszałam, wziął twój dług na siebie.
Dług? Umorzony. Lepiej zamknąć temat niż go.
Nasz dom cię wita najserdeczniej.
Mężczyzna, doktor! Źle mnie zrozumiałaś. Prosił o niego jako o zapłatę, więc mu go dałem, zapomnij o sprawie.
To kłótnia. Już. A cóż wam poszło?
O złoty pierścień, ten, który mi dała.
Przysiągłeś przy mnie, kiedy ci dawałam, że będziesz nosił go do chwili zgonu pomocnikowi sędziego. Bóg mi świadkiem, że ów pomocnik nigdy mieć nie będzie choćby jednego włosa na obliczu.
Będzie, gdy czas go uczyni mężczyzną.
Tak, gdy kobieta stanie się mężczyzną.
Dostał go chłopak! Był młody i mądry, prosił o niego jako o zapłatę.
Trzeba cię winić, będę z tobą szczera. Za to, że z pierwszym podarunkiem żony tak łatwo mogłeś się rozstać, Gracjano.
Pierścień Bassania
Cóż, szczerze mówiąc, dałeś swej małżonce nazbyt bolesną przyczynę cierpienia. Ja na jej miejscu pewnie w szał bym wpadła.
ma młody adwokat.
Pierścień? Nadzieję mam, że nie ode mnie.
Gdybyś wiedziała, komu dałem pierścień. Gdybyś wiedziała, kto otrzymał pierścień. Czemu przekonał mnie do tej ofiary? Jak niechętnie oddałem mu pierścień, gdy jako nagrodę chciał tylko pierścień. Gdybyś wiedziała, gniew by cię opuścił.
Gdybyś mógł wiedzieć, jaką moc ma pierścień, lub poznał wartość tej, co dała pierścień, lub wiedział, że cześć każe mieć ów pierścień, wówczas zapewne dbałbyś o ten pierścień i niech zginie, lecz ów pierścień ma kobieta.
Masz moje słowo, honor, moją duszę. Pierścień ozdabia dłoń tego doktora, a nie kobiety! Nie chciał 3000, a uratował życie przyjaciela od Żyda mordercy. Co miałem zrobić, kiedy mnie poprosił? Wysłałem mu pierścień!
Niech się ów doktor do domu nie zbliża! Bo nie odmówię mu przecież niczego. Poznam go zaraz, jestem tego pewna.
Noc każdą w domu bądź, śledź mnie jak Argus. Jeśli nie zechcesz, a sama zostanę, klnę się na honor mój. Wezmę doktora owego do łoża.
A pomocnika ja, więc bądź ostrożny, zanim zostawisz mnie pod mą opieką.
Tak! Co ty powiesz?
Gdy go tu spotkam, wyrwę mu zaraz pióro z jego garści.
No, ja jestem winny tej kłótni kochanków.
Nie dręcz się, panie, witaj mimo wszystko.
Porcjo! Przepraszam, jeśli mi wybaczysz, przysięgam nigdy nie łamać przysięgi.
Oddałem mu ciało, aby dać mu szczęście, a człowiek, który ma dzisiaj ów pierścień, zmienił bieg losu. Uniknąłem śmierci, oddaję ci siebie. Pod zastaw, w umowie. Mąż Bassanio już cię nie opuści.
Musisz więc jego być poręczycielem. Daj mu go. Niechaj o ten zadba lepiej.
Ten złoty pierścień dałem doktorowi.
Mam go od niego. Wybacz mi, Bassanio, gdyż za ów pierścień doktor spoczął ze mną.
I ty mi wybacz, mój miły Gracjano.
Jak to się stało? Już nam rosną rogi? Jestem rogaczem, nim zostałem mężem!
Oto list, który przeczytasz, gdy zechcesz. Dowiesz się z niego, że doktorem była Porcja, Nerissa jego pomocnikiem. Lorenzo tutaj zaświadczy, że zaraz po twym wyjeździe wyruszyłam, aby wrócić przed chwilą. Jeszcze nie wstąpiłam do mego domu! List ten odpieczętuj. Dowiesz się z niego, że trzy twe okręty wyładowane bogato wpłynęły niespodziewanie do portu. Nie powiem, skąd ów list trafił do mnie. Lorenzo! Ma mój pomocnik pociechę dla ciebie.
Akt darowizny bogatego Żyda, w którym oddaję wam w spadku swe mienie.